Pociąg do krainy narciarzy. Dasz radę, Vector! Pewnego dnia w krainie narciarzy Wilson, Vector i Emily poszli na peron kolejowy. Czekał na nich Odyssey. Wilson, powiedział Odyssey, pojedziesz po pocztę i zawieziesz na miejsce pocztowe. Dobrze, proszę pana, powiedział Wilson. Emily, pojedziesz po pasażerów i zawieziesz na basen. Tak jest, odparła Emily. A ty, Vector, pojedziesz po meble i zawieziesz do krainy maluszków. Ale ja jestem za słaby, jęknął Vector. Dasz radę, Vector, powiedziała Emily. Jestem ci tego wdzięczna. Dziękuję ci, Emily, zachwycił się Vector. I tak wszyscy narciarze zabrali się do kolejowej roboty. W pewnym miejscu znajdowała się milutkowa stacja. Na tej stacji znajdowały się milutki, które przyjechały prywatnym pociągiem Berkshire'em. Berkshire jest duży, niebieski, polarny i bardzo szybki. Kiedy milutkowy pociąg dojechał na stację, Marcin miał dla Beaty wspaniałą wiadomość. Pobiłaś rekord narciarzy, powiedział Marcin. Oczywiście, dodała Beata. Jesteśmy lepsi niż te narciarze stuknięte. Milutki świetnie się bawiły. Ale Vector nie. Vector miał już ich dość. Wtedy uspokoił go Odyssey. Vector, powiedział, mam nadzieję, że pokażesz milutkom, na co cię stać. Oczywiście, powiedział Vector. Pokażę wszystkim milutkom, na co mnie stać. Dam radę, dodał Vector i sobie odjechał.
Milutkowy pociąg ruszył i wkrótce wyminął Wektora. Już wygrałam! Chwaliła się Beata. I w mgnieniu oka już go nie było. Wektor nie miał siły jechać szybko, dlatego ostrożnie jechał. Później milutkowy pociąg zatrzymał się na stacji. Marcin poszedł do sklepu, by kupić sobie sok. Tuż obok nich przyjeżdżał Wektor. Pospiesz się, ślimaku! Zaśmiała się Beata. Nie możesz zbyt długo przyjechać po nas! Kiedy Wektor spotkał jego przyjaciół, krzyczeli do niego: Hurra dla Wektora! Wektor odnalazł siłę i dumnie wyminął pociąg milutkowy. Kiedy Marcin skończył pić sok, wskoczył do pociągu, gdzie znajdowała się Beata, a potem ruszyli. Rycząc, minęła Wektora. Najszybsza i najlepsza, najszybsza i najlepsza, turkotała. Wektor nie miał już tyle sił. W końcu pociąg zatrzymał się na plaży. Marcin ustawił aparat. Beata się rozebrała. Nie ma się czym martwić, powiedziała leniwie. Kiedy Marcin i Beata odpoczywali, przejeżdżała obok milutkowego pociągu Emily z ważnym zadaniem. Wektor nie ma szans, pomyślała. Kiedy spotkała Wektora, poczuła się źle z tego, co powiedziała. Dobra robota, Wektor, powiedziała Emily. Jesteś grupą narciarzy! Wektor odnalazł siłę i dumnie wyminął milutkowy pociąg. Kiedy Marcin skończył robić zdjęcia, wskoczył do pociągu. Czas w drogę, powiedział i zagwizdał. Ale nic się nie stało. Beata śniła o drzemce, nie usłyszała gwizdka i nie usłyszała, jak wyprzedza ich Wektor. Marcin głośniej zagwizdał. Kiedy przerażona Beata się obudziła, zobaczyła, jak Wektor wjeżdża do krainy maluszków przez tajemniczy tunel. Prawie na miejscu, prawie na miejscu, sapał. Milutkowy pociąg ruszył najszybciej jak mógł.
I w chwili, gdy wjechał do tunelu, Beata kazała Marcinowi zwolnić prędkość. To bardzo stare tory, wrzasnęła, a ty jedziesz za szybko, musisz jechać wolniej. Marcin nie miał wyboru, musiał jechać wolno i wtedy zwolnił prędkość. Z każdym kolejnym stukotem i trzaskiem wiedział, że przegrał. Vector dojechał do krainy maluszków. Wygrałem! Krzyczał, udało mi się! Vector przejechał drogę całkiem sam. Hurra! Wygrałem! Teraz Vector czuł się naprawdę grupą krainy narciarzy. I miał rację. Ciekawe, co będzie dalej z pociągiem do krainy narciarzy. O tym dowiecie się w dziewiątym epizodzie.